Yo, siemano, NatrunYT i to jest kolejny vlog na moim kanale. I dzisiaj nie zaczęliśmy vloga od orzeszka, czyli od naszych chopek jak zawsze. A mianowicie dlaczego? Ponieważ zobaczcie, ile śniegu napadało. Tak przez jedną noc. W ogóle nie spodziewaliśmy się tego totalnie. Totalnie się tego nie spodziewaliśmy. No i strasznie dużo tego napadało. Normalnie ugina mi się pod nogami. I teraz tak, sprawa jest taka, że gdzie jedziemy? Raczej ponad nas składa i sobie po prostu pojeździmy tutaj po naszej miejscowości. Raczej na orzecha możemy odwyjść, ale nie będziemy skakać. No i co? Sub łapa i lecimy.
Dobra, bierzemy sanki, potem rzucamy.
Dostał! To!
Jezu, nic mi nie jest.
Walę drifta na moście.
O kurde!
Pa, jaki beton!
Jedna osoba z sankami.
O! Uh.
Ej, to już nie jest.
A! Uh, uh. Ale nie spodziewałem się od, od tak śniegu, nie?
Rowerem!
No.
Zaczekać czy mogę już?
Leć.
Leć! Dawaj, jadę!
Aha. Lecę.
Ja w ogóle nie lecą.
Dajcie mi się przejechać na tych sankach! Pomocy! Dobra. Lecę! Aha. Aaaa! Aha.
Są lepsze!
Ale, a, ale frajda! O! Nie czekaj. Ja się rozpędzę. Jezus Maria!
Dobra.
Lecę stąd.
Teraz ty, bo teraz jesteś na drodze. Bo ciężko cię będzie popchnąć. Cyk.
Aaaa! Ja! O. Kurde, gdzie tu jest jakaś góra? Gdzie tu jest jakaś... Jezus Maria.
Weź, bo ja go... Jeden do jednego.
O, dostałem kask! Dobra, ja stąd idę. O. Nawet nie da się nic zrobić. O. Nie! Dobra, mam plan, żeby zbudować bałwana. Nie wiem, czy się uda, ale... Ale mam nadzieję, że się uda po prostu. Lecimy. Idziemy postawić Czesia. Czesiu! Nie, Czesiu! Czesiu! Nie opuszczaj nas! Trzymaj się! Nie wiem, czy się będzie trzymał, ale żyj w spokoju.
The lights are shining all around me everywhere.
O.
Sweet scent fills the air. They are presents everywhere.
Żegnaj, Czesiu.
But there is something missing. I just can't tell what it is.
Ja...
I'm waiting for a moment you come through the door and tell me that gonna be no Christmas if there ain't gonna be no snow.
Ło. Ja w pokojowych zamiarach. Co jest? Ile tu jest śniegu?
There ain't gonna be no Christmas if no
Przewaliłem się z tym rowerem. Co? Nie, nie, nie. O, o!
stars are shining up.
No widzowie, właśnie bardzo przepraszam, że nie skakaliśmy, nie byliśmy na orzeszku, nie skakaliśmy właśnie linii na orzeszku. E. No, wbijcie sobie na te filmy, które sobą się pokazują. Tam e, na tych filmach skaczemy, duże linie, małe linie na orzechu. Bardzo przepraszam oczywiście, że tego nie było. Łapa, sub. No i co? Lecimy z tym.